Witam. Chciałbym w tym filmiku omówić nową serię na 2020 rok, która nazywa się Zioło Prezesa. Widzicie ją tutaj przede mną, całe wszystkie produkty dostępne w tej serii są przed Wami. Zanim przejdę do głównej nazwy, że seria ta nazywa się Zioło Prezesa, omówimy to na sam koniec, ale myślę, że jak w trakcie oglądania tego materiału będę Wam omawiał o tym wszystkim, o tej całej serii, to sami dojdziecie do wniosku, dlaczego ta seria nazywa się Zioło Prezesa. Ale od samego początku cofnijmy się 3 lata wstecz, bo już 3 lata temu postanowiłem spróbować łowić karpie na kulkę ziołową. Była tam wtedy dodana do tej kulki bazylia. Kulka ta nie nazywała się wtedy Ziołem Prezesa, ale już 3 lata temu mieliśmy taką kulkę, którą gdzieś tam sukcesywnie, delikatnie zaczynaliśmy testować. Sporadycznie łowiliśmy na tą kulkę i powiem Wam, że łowiliśmy z bardzo dużymi efektami, aż byłem sam zdziwiony i o dziwo też amury bardzo dobrze żerowały i brały na tą kulkę. Omówimy teraz króciutko skład miksu tej kulki, co w tej kulce się znalazło i dlaczego. Skład miksu, a co za tym idzie skład kulki, różni się od innych serii. Zależało mi na zrobienie kulki z produktów mlecznych, czyli z produktów pochodzenia mlecznego. Nie użyliśmy w tej serii mączek chociażby rybnych, mączek z kałamarnicy, z ośmiornicy, na tej zasadzie żadnych mączek ani rybnych w skrócie, ani mięsnych. Dwa zdania o tym. Bardzo często, już nawet gdzieś tak powiedziałbym, nawet od 3-4 lat, zauważa się taką tendencję w środowisku karpiowym, że produkowane są kulki właśnie z mączek takich, z mączek takich. Chodzi mi właśnie o te mączki rybne. Bardzo dużo firm chwali się, że mają w swojej kulce mączki z jakiejś tam kałamarnicy, z ośmiornicy, można by było tutaj wymieniać mączki łososiowe. My oczywiście też w swoich seriach mamy te mączki, jakby chociażby Squid Octopus, skorupiaki czy Punkt G. Ale zmierzam do tego, że właśnie zależało mi na tym, żeby zrobić kulkę, która będzie kulką odżywczą, szybkostrawną, przyswajalną, ale nie będzie miała w sobie w składzie mączki rybnej.
Jeżeli chodzi o mączki pochodzenia mlecznego, to nie jest tak, bo wydawałoby się, że jeżeli tu nie ma mączki rybnej, to kulka jest słaba, a może i nawet tania. To znaczy już tutaj Wam odpowiadam, że nie, bo niektóre produkty pochodzenia mlecznego są droższe od niejednej mączki rybnej. Jak jesteśmy już przy produktach mlecznych, to należałoby wymienić niektóre ze składników, które znalazły się w tej kulce, czyli mączki pochodzenia mlecznego, które, tak jak już powiedziałem, są szybkostrawne, odżywcze i mają bardzo dużo białka w sobie. Można by tutaj było wymienić na przykład serwatkę, mleko w proszku, kazeinę lub produkty pochodzenia sojowego, ale odtłuszczone, które mają bardzo dużą zawartość białka. Słuchajcie, no i po co ja Wam to wszystko mówię? No właśnie po to, żeby Wam tutaj uświadomić i wytłumaczyć, że kulka bez mączki rybnej potrafi być kulką naprawdę bogatą w wartości odżywcze. Odnieść się tutaj można ponownie do mączek rybnych. Słuchajcie, nie jedna mączka pochodzenia mlecznego ma większą wartość od niejednej mączki rybnej. No to dlaczego do produkcji kulek używa się niekiedy mączek rybnych? I to też by trzeba było się cofnąć troszeczkę. Może niepotrzebnie o tym mówię, ale chciałbym Wam to wszystko opowiedzieć, żebyście mieli pełną świadomość tego, co jest w tej kulce. Jakbyśmy się cofnęli tam do jakichś tam początków, od samego początku, od hodowli karpia, co nie ma nic wspólnego z naszym hobby, ale są hodowle karpia, które używają, ich podstawowym produktem do, że tak powiem, tuczenia tych karpi, żeby te karpie miały szybkie przyrosty, żeby te karpie rosły i nabierały masy, używa się peletów. Pelety te też są spotykane w naszej, powiedzmy, w naszym hobby, w naszej branży karpiowej. Powiedziałbym, że niektóre z nich nie są peletami, tak jak, które my powinniśmy używać bo chodzi o to, że karp powinien przypłynąć w nasze łowisko, powinien żerować na naszych produktach, powinien je szybko trawić, a nie napychać się, a powiedziałbym nawet tuczyć się tym pożywieniem. I dlatego odniosę się do tych mączek rybnych, dlatego używamy mączki rybne, które też mają dużą zawartość porównywalną do mączek pochodzenia mlecznego, mają dużą zawartość wartości odżywczych oraz białka, ale mają inny zapach. Po prostu kulki te pochodzenia, no tak seria Punkt G, skorupiaki i tak dalej, Squid Octopus nasze, Używając tych kulek z tymi mączkami rybnymi, wchodzimy w ten obszar karpi, gdzie karpie znają znaczy znają zapach i znają produkt, na którym były wychowane. Czyli tutaj się odnoszę do tych peletów. I dlatego my, producenci kulek, produkujemy także właśnie te serie tak zwane mięsne, śmierdzące, które mają w sobie właśnie mączki rybne z dużą ilością białka. Jeżeli chodzi o produkty o większej granulacji, które użyliśmy w tym miksie, to należałoby tutaj wymienić zmielone ziarna. Można rozróżnić trzy rodzaje ziaren. Mamy ziarna tłuste, na przykład konopia, rzepak, mamy ziarna białkowe, jak na przykład soja, mamy ziarna węglowodanowe, na przykład kukurydza. Po rozpołowieniu naszej kulki można zauważyć, że w serii Zioło Prezesa używamy makuch. Co to są makuchy? Makuchy jest to produkt uboczny przy produkcji oleju z roślin oleistych, takich jak na przykład słonecznik, konopia, soja. Makuchy zawierają węglowodany, białka, tłuszcze, czyli ogólnie upraszczając, makuchy są takim produktem wysokobiałkowym. No i dodatkowo makuchy wprowadzają nam taką miększą strukturę ciasta, czyli naszego miksu. No i dzięki czemu kulka szybciej oddaje swoje aromaty, no i sama w sobie w gotowym produkcie nie jest tak mocno zbita. Do miksu dorzuciliśmy także ziarno murzynka. No nie będę Wam tu mówił, że to jest olejarka abisyńska, że jest to roślina jednoroczna, ale i tym efektem są jej efektem rośnięcia może tak, są takie malutkie ziarenka czarne, które zawierają w sobie bardzo dużo olejów, bo aż do 30%. Czyli tutaj porównywalna ilość olejów jest równoznaczna plus minus do orzechów arachidowych. No i tak samo jak makuchy, tutaj ziarno murzynka tak samo powoduje nam, że ten miks nie jest tak mocno zbity, że ta kulka ma w sobie więcej porów, taką granulację nie mocno zbitą, no i też dzięki temu dodatkowo uwalnia nam te aromaty, ta kulka szybciej pracuje. No i najważniejszy składnik, może nie najważniejszy, ale bardzo ważny składnik kulki, oczywiście każdej kulki, są aromaty. I tutaj odniósłbym się do przypraw. Można mówić na to przyprawy, można mówić na to zioła. No i tutaj wchodzimy właśnie w ten obszar tej nazwy Zioło Prezesa, czyli porozmawiamy chwilkę o ziołach. Bardzo by mi właśnie zależało, bo od tego zacząłem, że miała być to kulka ziołowa i musiały się znaleźć w tej kulce zioła. I mówiłbym tutaj bardziej, odnosiłbym się tutaj bardziej do zapachu, aniżeli do smaku.
Przykładem może być na przykład legendarny Robin Red, który produkowany jest tylko w jednej angielskiej firmie, nie będę tutaj nazwy wymieniał, który też można by było się odnieść do Robin Reda, że Robin Red ma swój zapach paprykowy, ale wcale nie jest on pikantny, jakby się wydawało, albo większość skarpiarzy wydawałoby się, że Robin Red jest pikantny. Czyli odnoszę się tu właśnie pod kątem na przykładzie Robin Reda, że chodziło mi tutaj o przyprawy, o zioła bardziej pod kątem aromatu, zapachu, aniżeli jego smaku. No i jeżeli chodzi tutaj właśnie o te przyprawy, no to mogę Wam tutaj zdradzić rąbka tajemnicy, że jest tutaj użytych kilka rodzajów ziół, może tak będziemy to nazywać, nie przypraw, tylko ziół. Mogę wymienić tutaj Wam trzy rodzaje, które użyliśmy do tej serii. Jest to kolendra, jest to bazylia i jest to nostrzyk. Jest to mocno zauważalne na przykład w liquidzie, w dipie. Zobaczcie. Jeżeli liquid dip poleży sobie powiedzmy w jakiejś tam nietykalności, nie będziemy go dotykać, te zioła, które dodajemy, widać na przykładzie naszych płynnych produktów, unoszą się do góry. Bardziej to jest zauważalne po zamieszaniu. Widzicie, jest to wywar z naszych ziół i będziecie mogli to zauważyć właśnie w liquidach, w dipach na przykład, że my używamy naprawdę tych ziół. Jest tutaj klasyczna kolendra, bazylia, nostrzyk. My tego nie odcedzamy. My ten wywar, który pozyskujemy z tych ziół, także razem z pomielonymi ziarnami, tak może nie ziarnami, tylko nazwać to strukturami tych przypraw, tych ziół, dodajemy także w całości do produktów. No i przechodząc pomalutku do końca, odłożę tylko tutaj te produkty. Można, bo <laughs> po to to wszystko mówiłem, może niepotrzebnie, nie wiem, ale będziecie mieli jakąś świadomość tego po prostu, jak jest zrobiona nasza seria Zioło Prezesa i dlaczego ją zrobiliśmy i dlaczego ja ją chciałem. Tak jak zaznaczyłem, bazowana na produktach mlecznych, bez użycia mączek rybnych. Dlaczego tak, a inaczej, to wydaje mi się, że już Wam to omówiłem. Potem stworzyłem nie po to, żeby mieć jakąś nowość, bo co roku jakaś firma musi mieć jakąś nowość, wcale nie musi mieć. Nie pod tym kątem tutaj myśleliśmy. Tak jak mówię, łowiliśmy na nią od 3 lat sobie tam gdzieś pomalutku, gdzie bardziej dominowała bazylia te 3 lata temu, ale gdzieś tak w ramach tutaj tego czasu, tej osi czasowej, troszeczkę tam dokładałem innych ziół, gdzieś tam sobie tam wędkowaliśmy. Przyznam się, że nie mówiliśmy gdzieś tam na YouTubie na temat tej kulki, ale ci, co łowili na tą kulkę, to doskonale wiedzą, że na tą kulkę łowili.
Alternatywa, dlatego że brakowało mi bardzo kulki ziołowej, przyprawowo-ziołowej. Mamy kulki słodkie, czyli tak nie będę wymieniał, wiecie jakie mamy w naszej ofercie kulki, o których mówiłem, kulki na bazie mączek rybnych, czyli tak zwane śmierdziele. I brakowało mi tutaj do pełni szczęścia, bo zawsze mówiłem, że nie będzie więcej niż 10 serii w naszej ofercie. No i stało się, że jest to 11, dlatego że bardzo mi brakowało tej kulki ziołowej. A zmierzam do tego, że ma być to alternatywa do łowienia na przełowionych łowiskach, na łowiskach, gdzie karpie i amury, no może amury mniej, ale karpie znają tutaj produkty, na które zazwyczaj się łowi, czyli te wszystkie kulki na bazie mączek rybnych, pelety, czy kulki aromaty słodkie. Jest to całkowicie inna kulka, bo tutaj nie znajdziecie ani aromatu słodkiego, ani rybnego. Jest to typowo ziołowe. Zapraszam do powąchania, ale mówię, to nie uda się tutaj mi tego Wam wytłumaczyć, to naprawdę trzeba wziąć do ręki, trzeba to powąchać, trzeba się z tą kulką zapoznać, z jej strukturą. A kończąc jeszcze raz powiem, że wartość odżywcza tej kulki, powiedziałbym nawet, że jest wyższa aniżeli od innych serii, to nie tylko naszych serii z firmy Warmuz Baits. To chyba tyle, chwaląc się o tą serią. No i kończąc w jednym zdaniu, jak widzicie, znajdziecie w tej serii praktycznie wszystkie produkty, wszystkie rodzaje produktów, z którymi mieliście do czynienia z wcześniejszymi seriami. Czyli występuje w wiaderkach, zacznę od największej ilości, występuje w wiaderkach 3-kilowych, są średnice 16 i 20 mm. Znajdziecie ją w paczkach 900 gram, też w dwóch średnicach, w małych paczkach do zapoznania się z tematem, czyli 250 gram, 16 i 20. Jest także Method Mix, tu bardziej do metody, kulki przynętowe 16-20 mm, nowe waftersy, także w tej serii znajdziecie pop-upy okrągłe 15 mm, dziesiątki dumbbellsy, no i cała linia tutaj ziaren, jest orzech tygrysi, kukurydza, set mix, konopie. Tutaj trzeba zaznaczyć i przypomnieć, że te produkty nasze ziarna nie rozpuszczają siatek PVA. No i wspomniany Liquid Dip, dopalacz, dwa rodzaje, dwie granulacje orzechów przynętowych, czyli klasyczny i XXL, czyli ten duży, fajny. Kukurydza, tu bardziej pod amura bym się tutaj kierował, bo zaznaczyć należy, że amury jak najbardziej. Tutaj to nie jest tylko seria karpiowa, ale także amurowa. No jak wiecie, amur czym się odżywia naturalnie, to tutaj nie trzeba tego wspominać. Dopalacz, czyli dip w proszku do obtoczenia sobie kuleczki i do podbijania sztuczna pływająca kukurydza, też już zaaromatyzowana, wszystko w tym samym aromacie, w tej samej nucie zapachowej. No i odniosę się także tutaj w jednym zdaniu na temat tej samej nazwy, bo obiecałem Wam na koniec, że Powiem Wam w jednym zdaniu, dlaczego zioło prezesa, dlaczego taka nazwa. No dlatego, zioło dlaczego, no to już omówiłem, to już pewnie wiecie od A do Z. Dlaczego prezesa? No bo prezes to jest ksywa mojego ojca Jerzego, czyli dlatego nazwaliśmy to zioło prezesa. A dlaczego jego akurat zioło, a nie na przykład zioło Adama? No bo tutaj prezes, czyli Jerzy, mój ojciec, od kilku lat, może nie, że mnie prosił, bo to by źle brzmiało, ale namawiał mnie do stworzenia kulki ziołowej, żebym zrobił serię, w której będzie nostrzyk, w której będzie bazylia, kolendra, także najbardziej tutaj mnie namawiał na tego nozdrzyka. Także postanowiłem, idąc tym moimi myślami, żeby mieć tą serię ziołową, dlatego postanowiłem na jego tak jakby cześć nazwać tą serię ziołem prezesa. No i oczywiście prezesów jest dwóch. To taka nazwa też, żeby Wam się skojarzyła, żebyście jej nie zapomnieli. Jest prezes Warmuz Jerzy, <laughs> no i jest też prezes drugi, którego chyba wszyscy w Polsce znają, nie będę tutaj wymieniał z nazwiska. I dlatego taka nazwa, żeby była łatwo przyswajalna, łatwa do zapamiętania, no i też z dedykacją dla mojego ojca Jerzego. Także zioło prezesa. To tyle o tej serii. Mam nadzieję, że naświetliłem Wam temat tej serii, tej kulki, że macie świadomość, z czego ona zrobiona, czym się kierowaliśmy, gdzie ją używać, <laughs> może jak ją używać, no to zostawię Wam. Zapraszam jeszcze raz na Rybomanię do Poznania i po Rybomanii Poznań oficjalnie kulka trafia do sprzedaży detalicznej w sklepach internetowych oraz w wybranych sklepach stacjonarnych w całej Polsce. To tyle, trzymajcie się i do zobaczenia gdzieś nad wodą.